Witam na nocnym graniu z Retro-Piwnicy. Dziś przygotowałem PlayStation 2 w wersji FAT do pary fajną, kolorową ścigałkę arcade'ową. Myślę, że przez wielu znaną, czyli OutRun 2006. Oglądałem parę filmików na YouTubie, jak inni w to grali. Bardzo mi się spodobała ta gra. Jest kolorowa, jest grafika na przyzwoitym poziomie. Także pomyślałem, że no warto chyba byłoby przetestować, zobaczyć jak mi w to pójdzie. Ostatni raz w wyścigi, jakie grałem, to było na PSX-ie i to była ta, zdaje się, Five Star Racing. No tam ten model sterowania nie był za ciekawy. Ogólnie nie lubię takich wyścigów, gdzie taki bardzo symulacyjny, gdzie no trzeba odwzorować dokładnie ten rzeczywisty styl, sposób jazdy, zachowania samochodu. Natomiast tutaj myślę, że będzie tak dosyć, dosyć luźno, dosyć szybko, kolorowo. Dlatego podejrzewam, że to będzie mi się podobać. Poznam sobie tą grę, bo wcześniej w nią nie grałem. Tu już sobie przygotowałem, uruchomiłem ją. W opcjach parę rzeczy pozmieniałem. Oczywiście delikatnie wyciszyłem dźwięki, całkowicie wyciszyłem muzykę z wiadomych względów. Wyłączyłem też sobie te wszystkie wibracje pada, bo to jest tylko takie utrudniacze niepotrzebne według mnie. W tle trochę słychać pracujący wentylator w konsoli. No niestety te wersje FAT są sporo głośniejsze niż slimki. No tak już musi być, tutaj już tego bardziej nie wyciszę, chociaż starałem się konsolę też odstawić tam gdzieś dalej od mikrofonu, żeby nie wyłapywało, to myślę, że coś tam pewnie będzie w tle jednak słychać. Dobra, nie przedłużam, myślę, że startujemy pojedynczy gracz. Tutaj chciałbym przepróbować dwie takie opcje. Najpierw zaczniemy od tej, czyli jakieś takie wyścigi, gdzie będziemy kolejno odblokowywać dostęp do następnego wyścigu. Jeżeli tam przyjedziemy, zdaje się, to zależy chyba co tam się ustawi, ale tam od pierwszego do trzeciego miejsca zdaje się można sobie tak ustawić. Jakieś tam rankingi się zdobywa, natomiast drugi to jest chyba taki długi wyścig, Póki mieścimy się w tych checkpointach, to będziemy po prostu sobie przedłużać i tak jechać, jechać. To też jest fajne, podoba mi się, więc najpierw wystartujemy od tych takich pojedynczych, krótkich, gdzie trzeba na odpowiednim miejscu przyjechać, a później jak już nie będziemy mogli przejść jakiegoś etapu, to przełączymy się na ten drugi. Także startujemy. Dobra, i tutaj chyba właśnie ten ranking 3A sobie ustawimy. Czyli, że podejrzewam, że tu chodzi o to, że właśnie, że na pierwszych trzech miejscach można przyjechać. No i jeżeli chodzi o auto, no to żadne inne, tylko to wchodzi w grę, bo właśnie te filmiki, co oglądałem, to wszędzie był ten samochód i ten samochód mi się podoba i w ogóle ten kolor i no jest super. Musi być ten. Skrzynia automatyczna oczywiście. Tutaj muzyki nie będzie, więc tu wszystko jedno, co tam kliknę. No to pora troszkę pojeździć. Czekamy, aż gra załaduje. I wciskamy gaz i już go nie puszczamy.
Get ready.
Dobra, jesteśmy gotowi. No to jedziemy.
Race for the top position.
Dobra, musimy w pierwszej trójce chyba zajechać. No to próbujemy. Konsolkę podłączyłem sobie kabelkiem komponent bezpośrednio do grabera, bez żadnych tam pośrednich upscalerów. Więc wydaje mi się, że przyzwoita powinna być jakość. 480p wymuszone przy 60 Hz. Już tam więcej chyba nic się nie dało poprawić na jeszcze wyższe parametry. O, tu fajnie można czasem w zakręt wejść na hamulcu i wtedy tak fajnie ślizgiem idzie auto. Będziemy to testować sobie. Trzeba się tego nauczyć na różnych zakrętach takich większych, bo inaczej prawdopodobnie przy tej większej prędkości to mnie wywali gdzieś. O, tu na przykład. O, trzymaj, trzymaj. Elegancko.
Checkpoint.
Właśnie to będziemy trenować sobie. Okay, właśnie będziemy sobie co raz na tych zakrętach, na różnych przejazdach dawać takie próby wejścia w poślizg. Prawie jak driftowanie tu będzie.
Dobra, trzymaj się, trzymaj. O. I boczkiem. O tak. Nie składaj tak mocno, bo nas wyrzuci. Przykręci. Ła. Ale poszło, ale poszło. Tutaj teraz, żeby głupio nie stracić pozycji. I chyba będzie pierwsze miejsce.
First place.
Tak jest. Retro-Piwnica, pierwsze miejsce. Więc jesteśmy w grze ranking 3A.
Rank AAA.
Dobrze poszło jak na początek. No i jakiś etap drugi. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Odliczanie i go.
Race for the top position.
Ok. Zaraz będziemy się czaić na te fajne zakręty, gdzie będzie dało się boczkiem przejechać. W sumie to nawet bardziej mi się to podoba niż w ogóle uczestnictwo w tym wyścigu. Po prostu to wchodzenie w te zakręty. To jest fajne. Jak można postawić autko bokiem i one ładnie się prześlizgnie przez ten zakręt. Dobra, trzeba pilnować trochę tą jazdę, żeby zaraz tu nie odpaść. Bo trzeba będzie powtarzać wyścig. Bokiem? O, jest. Dobra. Kolejny boczek zaliczony. Tyle tylko, że spadłem na trzecie miejsce, zdaje się. No, ale trzymam im się na ogonie. Zaraz ich spróbujemy wyprzedzić. To co, składamy się na bok po zewnętrznej. O, aż za mocno, aż przeciągnięte było.
Checkpoint.
Ale nie straciłem miejscówki. Tu trochę puścimy gazu, bo tu jest za ciasno, żeby bokiem cisnąć. Jest tu za dużo aut, zdecydowanie. Chociaż przed nami będzie zakręt. I być może to właśnie ten zakręt. Aj. Zarysowałem, no. Trzeba będzie znowu do lakiernika. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. O tak. I w drugą stronkę? Nie, w drugą nie. Za mała prędkość troszkę. Ale tu myślę, że pociśniemy. Tylko właśnie oni mnie przeważnie wtedy wyprzedzą.
Second place.
I takie Byłem pierwszy, a jednak przez ten ślizg mnie ktoś tam wyprzedził.
Rank double A.
No ale nic nie szkodzi. Drugie miejsce też punktowane. Więc wciąż jesteśmy w grze. Możemy iść na kolejny etap. Wczytujemy, wczytujemy. 2, 1, go! Ten troszkę niemrawo startuje, ale później jak się rozpędzi, to...
Race for the top position.
Dobra. Zaczynamy wyprzedzanie. Te autobusy tutaj też nieźle prują na tych drogach. O. Aj, to mnie wywali na bok. A. No tamten jak śmignął. Komputer jakoś tak szybciej na tych zakrętach, nawet jak bokiem leci, to potrafi szybciej. Widocznie oszukuje jakoś tam, na kodach gra. <laughs> No dobra, bo tu już na czwarte miejsce spadłem. Czwarte nie jest punktowane. Musimy to nadrobić.
Checkpoint.
Dobra. No tu chyba będzie zakręt, który można by wejść boczkiem. Ależ mnie dokręciło tam. Ale nic nie utraciłem pozycji. Więc teraz tylko utrzymać. Nie szarżować już, bo zaraz powinna być meta. Aha, tu jeszcze taki wielki zakręt będzie. O, poszło. I w drugą stronę. I prostuj. Dobra. I pierwsze miejsce powinno być. I o to chodzi. No.
Rank triple A.
Potrójne A udało się zdobyć. Zobaczymy, co jest dalej.
Ależ wciąga ta gra. Normalnie mega tytuł, naprawdę. Fajnie się w to gra. 3, 2, 1, go! Tu chyba jakaś podobna.
Race for the top position.
Ten etap jest bardzo podobny do poprzedniego, z tego co widzę, bo to chyba nie jest dokładnie to samo. I po zewnętrzne, i okej. Powoli, powoli tutaj, żeby nie przedobrzyć. Teraz gaz, bo już jest już czwarte miejsce. No, coś tutaj się trzymam na ogonie raczej. Trzeba na prostych nadrabiać. Ależ to jazda bokiem jest świetna w tej grze.
Checkpoint.
Tamten mi ucieka troszkę. O, ależ to był ruch posuwisty, długi. <laughs> Ajajajaj, tak żeby mi tutaj teraz nie śmignął bokiem, bo komputer tak potrafi. Uwaga, wielki zakręt. No, to jest jakby ta sama plansza, bo kojarzę przecież to dopiero tu, co tu jechałem. To co oni tu zmienili? Znowu pierwszy.
First place. Rank AAA.
Znowu potrójne A. Dobra, zerknijmy, czy teraz się etap całkowicie zmieni, czy znowu będziemy tu jechać.
Chyba że ja już to jakoś przeszedłem teraz, tak? Bo już nie wiem. A może ten cały wyścig już jest dokończony? Ja już nie wiem. Nie, no znowu chyba to jest to samo.
Race for the top position.
Dobra, zmienimy. Ja nie wiem, co to już. Z tego co widzę, to jest znowu ten sam etap. Także zmieniamy sobie tą opcję tam na tą drugą przełączymy. Na ten wyścig długi taki.
Game over.
Game over. <clears throat> I zobaczymy, jak długo uda nam się grać. Dojeżdżać do tych checkpointów, żeby przedłużyć przejazd. Tutaj cofamy. Aha. I teraz wybieramy opcję OutRun. Dobra. No i to pierwsze tu niech będzie. Tu zdaje się te etapy to będą chyba mniej więcej tam gdzieś się przeplatać. To co jechaliśmy na tym pierwszym. To gdzieś te fragmenty będą się przewijać nam. Także może będzie łatwiej przez to. Jak już poznaliśmy częściowo kawałki tych tras. Chociaż na pewno tam będzie urozmaicone to bardziej. No to sprawdźmy. Powoli się rozpędza. Dobrze jest. A, no wiozę pasażerkę, tak? Ach, tutaj trzeba było troszeczkę... O, tu jest opcja easy na lewo. No to jedziemy na lewo.
Jakiś klucz. Sikaczki, nie wiem co to.
Checkpoint!
O, udało się przejechać.
I want to go far away!
Dobrze, jedziemy, jedziemy. Serduszko. Aj. Nie uderzaj. Chociaż.
What are you doing?
Nie wiem. <laughs> Go nawala ręką. Troszkę boczkiem. Dobra. Tu chyba też. Easy. Byle zmieścić się w czasie.
Checkpoint!
Dobra.
What fun!
Na razie nam się udaje dojeżdżać do tych checkpointów. Zobaczymy, jak długo. Bokiem? Aj, nie, źle, źle. Muszę sobie chyba układ tych przycisków zamienić na padzie, bo mi się niewygodnie hamulec wciska. O ile się da coś takiego zrobić. Oj, tu mnie wywali z trasy. Ups. I boczkiem. Ależ Uj.
Checkpoint!
To było niepotrzebne na koniec.
How far are you going to take me?
To było niepotrzebne. Strata jakichś tam ułamków sekund. Tu już odliczanie mamy do 53. Musimy się zmieścić. Dawaj, dawaj. Wracaj na trasę. Dobrze, dobrze, dobrze. Utrzymaj. Tak jest.
19 sekund. Teraz tą stroną polecimy. Zobaczymy, co tu jest. No i czy dojedziemy? Nie zdążysz? Jest.
Checkpoint.
Normalnie na odległość zderzaka chyba nam się udało minąć linię. Teraz jak Underground. <laughs> Przez miasto. Nie no, fajnie jeszcze nocą. Myślę, że bardziej się te ulice świeciły, to normalnie jak Underground. Need for Speed. Ależ po zewnętrznej idzie bokiem. I w drugą stronę. Nie wypadnij. Dobra. Oj, czy dojedziemy? <laughs> Mało, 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 mało. I nie dojedziemy. Na pewno nie.
Time over.
Time over. Ale było nieźle. <laughs> Jak go zasuwa tymi łapami. Coś ty zrobił, coś ty zrobił. No dobra. Myślę, że wystarczy tych przejazdów na dzisiaj. Gierka świetna, bardzo, bardzo mi się podoba. Można ją naprawdę polecić, jeżeli ktoś nie ma możliwości zagrania. Niech jak najszybciej sobie taką grę załatwi, bo to jest naprawdę porządny tytuł. Warto to mieć w swojej kolekcji, pograć sobie co jakiś czas. Grafika fajna, fajnie się gra, fajny sposób jazdy jest, można to dosyć szybko opanować. Także wizualnie oprawa jest świetna. Gierka naprawdę zasługuje na wysokie oceny. I myślę, że miała zawsze takie oceny w różnych testach, jeżeli była gdzieś tam brana pod uwagę, to na pewno gdzieś tam pod maksa się trzymała. Także nie przedłużam. Dzięki za oglądanie i do kolejnego. Cześć!